Siemanko, to ja LukiEn i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii MotoGP News i zapraszam do oglądania tego właśnie też odcinku. Jest to pierwszy odcinek z tej serii. Ta seria no na razie nie będzie się pojawiała często z powodu takiego, że no na razie są jeszcze testy i te przygotowania do sezonu 2015, ale gdy ten właśnie sezon się zacznie, będzie ta seria nagrywana zdecydowanie częściej. No i tak, tą serię będziemy nagrywać sobie teraz troszeczkę rzadziej, ale na pewno też ta seria będzie się pojawiała, jakieś informacje na temat testów, kto tam najlepiej wyszedł, ale dzisiaj będzie taki odcinek, który będzie miał na celu przedstawienie kierowców do sezonu 2015. No i także być może pojawi się też terminarz. No ale zaczniemy sobie od właśnie też tych kierowców na sezon 2015. Więc w zespole Hondy bez zmian co do poprzedniego sezonu wystąpi w niej, w fabrycznej oczywiście Hondzie, wystąpi w niej Marc Marquez oraz Dani Pedrosa. W zespole Yamahy będzie Valentino Rossi oraz Jorge Lorenzo. I później w zespole Ducati mamy Andrea Dovizioso i także Andrea Iannone, więc minimalna zmiana, nie będzie Cala Crutchlowa, będzie to Andrea Iannone, więc kolejny Włoch w zespole Ducati. I no może mogą oni naprawdę tworzyć zgrany duet i być może mogą zawojować w tym Ducati Hondy czy Yamahy i być może uda się im powalczyć o solidne punkty i być może wejdą tam do pierwszej dwójki nawet, nie trójki, bo właśnie wyprzedzą i Yamahę bądź Hondę. No, wydaje mi się, że Honda mimo wszystko jest faworytem, tak samo jak i Marc Marquez. No więc tak, Andrea Dovizioso i Andrea Iannone w Ducati. W zespole Suzuki, więc w nowym zespole Aleix Espargaro, więc zawodnik, który już w poprzednim sezonie był w MotoGP, ale nie w Suzuki, oraz Maverick Vinales, który awansował z kategorii Moto2 do tej kategorii MotoGP, więc do kategorii królewskiej wyścigów motocyklowych. W zespole Aprilii pojawi się Alvaro Bautista oraz Marco Melandri. W kolejnym zespole, w zespole Monster Yamaha Tech 3 będzie jeździł ten sam duet co w poprzednim sezonie, czyli Pol Espargaro i Bradley Smith.
Cal Crutchlow, on dosiądzie Hondy Stefana Bradla, który jeździł na niej w poprzednim sezonie. Natomiast w zespole kolejnym, w zespole Pramac Ducati będzie jeździł Danilo Petrucci oraz Yonny Hernandez. Hernandez, różne wymowy tego zawodnika. A Scott Redding będzie jeździł w zespole Marc VDS Honda. I to wszystkie motocykle na sezon 2015 fabryczne. Teraz powiemy też sobie o następnych motocyklach kategorii Open, więc tej słabszej kategorii. Na Forward Yamaha będzie jeździł Stefan Bradl razem z Lorisem Bazem. W zespole Aspary będzie jeździł Nicky Hayden oraz Eugen Laverty. W kolejnym zespole, w zespole LCR Hondy będzie jeździł Jack Miller, który awansował bezpośrednio z kategorii Moto3 do kategorii MotoGP. W zespole Avintia Ducati będzie jeździł Mike Di Meglio oraz Hector Barbera. W Caridonie Hondy będzie jeździł Karel Abraham. No i w zespole Loda ART będzie jeździł Alex De Angelis. Czyli w zespole Hondy będzie jeździł Marc Marquez i Dani Pedrosa, w zespole Yamahy Valentino Rossi i Jorge Lorenzo, w zespole Ducati Andrea Iannone i Andrea Dovizioso, w zespole Suzuki Aleix Espargaro i Maverick Vinales, w zespole Aprilii Gresini będzie jeździł Marco Melandri oraz Alvaro Bautista. W zespole Hondy LCR będzie jeździł Cal Crutchlow, w zespole Yamahy Tech 3, Monster Yamaha T3 będzie jeździł Pol Espargaro i Bradley Smith. W zespole Pramac Ducati będzie jeździł Yonny Hernandez oraz Danilo Petrucci. W zespole Marc VDS Hondy będzie jeździł Scott Redding. W zespole Forward Yamaha będzie jeździł Loris Baz i Stefan Bradl. W zespole Aspary będzie jeździł Eugen Laverty oraz Nicky Hayden. W zespole LCR Hondy, ale nie fabrycznej, a W kategorii Open będzie jeździł Jack Miller, w zespole Avinti Ducati będzie jeździł Mike Di Meglio oraz Hector Barbera. W zespole Caridon Honda będzie jeździł Karel Abraham i w zespole Loda Arte będzie jeździł Alex De Angelis. No i cóż, to by było na tyle z tego pierwszego odcinka z serii MotoGP News. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Cześć.